No i mamy małe zacięcie wyświetlacza. A tak poza tym to witam. 1 lipiec. No i sterownik, a dokładnie wyświetlacz, odmówił posłuszeństwa. Zrobił się mały matrix. No cóż, nie będziemy panikować. Póki co wszystko tu pracuje, wodę grzeje, także nie ma największej tragedii. Ogólnie czytałem, że się dzieją cuda z tymi sterownikami od Tech. No nic, zgłoszenie awarii wysłane do serwisu. No i czekamy na przyjazd serwisanta, wymianę wyświetlacza. Także czas start. Zobaczymy, jak długo zajmie im odebranie zgłoszenia oraz, tak jak już wcześniej mówiłem, wymiana na gwarancji tego oto wadliwego wyświetlacza. Także widzimy się zaraz i już Wam mówię, jak długo musiałem czekać. Także do zobaczyska. Widzimy się już za chwilę. Czary mary i wyświetlacz działa. Żeby nie było tak pięknie, powiem tylko, że została przeprowadzona pewna sztuczka, którą powiedział mi już konsultant na infolinii, czyli wyłączenie kotła tam z tyłu. O, dokładnie, o sorka, tutaj. Może nie będzie tego widzieć, jest tam taki zielony włącznik. Niech pan wyłączy piec całkowicie, wróć kocioł i powinno działać. No i tak też się stało. Słuchajcie całej opowieści, bo naprawdę jest wesoło. Tak też się stało. Wszystko odpaliło się, ruszyło na nowo z kopyta. Jak widać, wyświetlacz działa. Aczkolwiek miły pan konsultant z firmy SAS powiedział, że oczywiście i tak przyjedzie serwisant i zajmie się tym wyświetlaczem. Bo od razu Wam powiem, że po tej sztuczce z wyłączeniem kotła 3 dni później znowu całkowicie się rozjechał, nic nie było widać.
I przyjechał pan, chciałbym użyć słowa, uwierzcie mi, serwisant, no ale nie powiem tego, bo no, rzecz, która się stała, kiedy ten pan przyjechał, no to powiem szczerze, gdyby nie to, że kocioł jest na gwarancji, wziąłbym pendrive'a, ściągnął oprogramowanie, wcisnął go w tą tutaj dziurkę i sam sobie to zaktualizował, bo nie jest to problem żaden, bynajmniej dla mnie, prawda? Ale jest gwarancja, nie wolno ruszać. Później ktoś mi powie, po co chłopie grzebałeś, nie trzeba było paluchów wtykać, coś zepsułeś, to płać. Dobra, dlatego nic nie robiłem, ale tak jak mówię, przyjechał serwisant, bardzo fajny, sympatyczny pan, jak wszyscy w ogóle. I co się dzieje? Dzieje się sytuacja niesamowita, której chyba nawet Hitchcock by nie napisał, bo pan wkłada pendrive'a, resetuje kocioł i kiedy się odpala, prawda, na nowo wyświetlacz, stwierdza, że no niestety, ale nie przeprowadzi aktualizacji, ponieważ wziął pendrive'a o zbyt dużej pojemności. A tak się składa, że właśnie tego samego dnia czytałem to i faktycznie tu chyba tylko musi być taki mały pendrive, jest obsługiwany przez sterownik 4 chyba 7 GB. O, ten pan miał chyba szesnastkę, prawda, czyli no bardzo mocno zdziwił fokę. No i cóż, zawinął się, zawinął się, pojechał, no powiedział, że będzie w kontakcie, także czekam na kontakt na razie. Mija drugi dzień, kontaktu nie ma, ale jestem dobrej myśli. Również zasięgnąłem opinii na forach, czy ta aktualizacja w ogóle coś da, coś naprawi, że prawda, to urządzenie nie będzie się rozjeżdżać. No, twierdzą użytkownicy, że tak. Że tak, że aktualizacja sprawi, że wszystko powinno być ok, że on się nie będzie, prawda, psuł. No dobra, no, jeżeli tak ma być, to czekam na tą aktualizację. Na pewno się odezwę po raz kolejny. No i opowiem Wam, co się stało. No. Bo tak ogólnie, no to powtórzę to, co powtarzałem w innych filmach. Wszystko działa, ma się wspaniale. A, ostatnie woreczki tutaj. Trzeba złożyć zamówienie. Myślę, że na początek przytulę 3 tony. 3 tony peletu i będziemy patrzeć, co się dzieje, jak daleko zajedziemy. Czy do kwietnia, czy do maja przyszłego roku. A może przyjdą syberyjskie mrozy i już w marcu będzie pusto, prawda? Pusto w szopie, tam gdzie będę go przechowywał. Dobra, nie przedłużam, bo to nie ma sensu, także mówię.
To sytuacja kuriozalna. Troszkę się śmiałem, jak tu stałem w kotłowni, patrzałem, co pan robi. No ale no życie, no chłop się pomylił, wziął nie tego pendrive'a, co trzeba. No trudno, no nie będziemy robić hałasu, prawda? Czekam, aż przyjedzie. Jak przyjedzie, zaktualizuje, to to wszystko wybaczam. Przybijemy sobie żółwika na do widzenia i będziemy dalej użytkować. No chyba tyle na chwilę obecną, także trzymajcie się ciepło. Jak coś trzeba dopowiedzieć, dograć, pytajcie, będziemy kręcić te filmy, nie ma problemu. Także pozdrawiam i widzimy się już, mam nadzieję, po aktualizacji. Hej! Taką wersję softu właśnie teraz mam. Przed chwileczką odjechał przesympatyczny, bardzo miły, no i w końcu ogarnięty serwisant, który już nie bawił się, mówi, to nie ma sensu, nie bawił się w wgrywanie nowego softu, jakiejś aktualizacji, jakichś innych wynalazków. Po prostu wymienił cały sterownik. Od początku wgrał ustawienia, prawda, i pięknie. Bez problemów, bez żadnych kłopotów po drodze. Także mam nowy sterownik, jak to się mówi, nówka funkiel nieśmigana. No i będziemy patrzeć, co się dzieje. Na chwilę obecną, no co, no działa, no. Jak nie będzie działać, będę znowu dzwonił, będę znowu ich męczył. Sekunda, bo przyszła szefowa. To jest szefowa. Tak jak mówię, będę ich znowu męczył i będziemy znowu wymieniać. Także myślę, że no tym razem na jakiś czas będzie spokój. Jest gwarancja, to trzeba ją tam wykorzystywać. No to tyle. No. Pozdrawiam obu panów serwisantów. Jednego pozdrawiam, tego pierwszego, który był dwa razy, no i tego trzeciego już, który był finalnie tutaj. Przyjechał dzisiaj, wszystko pięknie porobił. Nie ma się do czego doczepić, także się nie czepiam. Pozdrawiam. Pamiętajcie, łapeczka w górę, dajcie subskrypcję, jeśli podobają Wam się filmy, może dzwoneczek. Jak trzeba coś nagrać, coś opowiedzieć, wpisujcie w komentarzu. Będziemy działać, będziemy nagrywać, nie ma absolutnie żadnego problemu. A tymczasem razem tutaj z szefową żegnamy się z Wami. Nie dajcie się wirusom. Pozdrawiam serdecznie, hej.